Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie zwykły vlog i w tym vlogu opowiem, jakie są plany na wakacjach i na zakończenie roku szkolnego. No i plany na wakacje jest takie, że prawdopodobnie już wiem, co będę robił. Zapierdzielał w robocie, no. Będę po prostu pracował, może w wolnej chwili na weekend, albo tak kiedy z przyjaciółmi się spotkać, kiedyś gdzieś iść na miasto czy coś i takie plany. I od lipca, nie wiem, jak będzie z filmami na zaś, ale od lipca będą już vlogi życiowe, będę wam nagrywał. No jak będę miał dużo czasu, to będzie dużo filmów, jak mniej czasu, no to mniej filmów, ale i tak prawdopodobnie znając Łukaszenkę, to nagra nie wiadomo ile filmów na czas. No i takie o plany, ale jak to będzie na wakacjach, to jeszcze nie wiem, czy faktycznie tak będzie, czy będę w domu, ale no. A na zakończenie roku, ze względu na to, że żegnamy już ze szkoły naszą kochaną przyjaciółkę, no to taki meras odwalimy. No, że jedna osoba by powiedziała, podziękował. No. I takie o. I cóż, po zakończeniu roku już znajdziemy jakąś miejscówkę. Pożegnamy, no i trochę mnie to martwi, że już coraz bliżej jest ten przykry moment, kiedy już będziemy żegnać naszą przyjaciółkę. Oj, to będzie najgorsze. No. Może też o tym vlog życiowym nagram, jak ja się czułem, jak już, no, żegnałem przyjaciółkę, no. Ale ostatni dzień szkoły to co tam, oczywiście, trzeba meras zrobić. No. I cóż jeszcze? Czy gdzieś wyjeżdżam na wakacje? Raczej nie, raczej nie. Bo gdzie ja pojadę niby? No. Chyba że no. <laughs> Możecie się skapnąć. No. I to chyba byłoby na chwilę takie moje plany na wakacje, no. Także cóż, jeśli wam filmik się spodobał, to łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek, komentarz i możecie napisać, jakie wy macie plany na wakacje. Także trzymajcie się ciepło, na razie.